W jaki sposób zapamiętujesz hasło do banku albo PIN karty? Że to gdzieś zapisujesz?
Czy nie zapisuję nigdzie, mam w głowie po prostu. Tak często używam, że się utrwala. Tak samo jak, nie wiem, w podstawówce tabliczka mnożenia.
A to masz jedno hasło do wszystkiego?
Nie.
I tyle haseł zapamiętujesz?
Znaczy, bo zapytać o bank, czy do wszystkiego ogólnie? Znaczy, no, ja mam nadzieję, że dużo ludzi tego nie usłyszy, <laughs> ale generalnie do takich mniej ważnych rzeczy mam jedno hasło, a do ważniejszych rzeczy, czyli banki, jakieś tam coś, co chroni moje dane, maile i tak dalej, no to są różne hasła oddzielne.
No ogólnie do wszystkiego.
No i staram się pamiętać po prostu tak jak mówię. Często używam, że nie zapamiętuję w przeglądarce, tylko często używam przez to, co się utrwala w pamięci. No i
A nie znasz jakiegoś triku, żeby sobie na przykład schować, tak żeby nikt nie wiedział, że to zapisałeś?
Wiesz co, można próbować na przykład PIN do karty zapisać jako numer telefonu. Jakoś tak zakombinować po prostu ciągiem cyfr, żeby no, że ja będę wiedziała, ktoś nie będzie wiedział.
Po prostu czy znasz jakieś triki?
Znaczy, generalnie mam wszędzie to samo.
Hakerzy już zadowoleni. W jaki sposób zapamiętujesz hasło do banku, PIN karty? W sensie, czy zapisujesz sobie w telefonie na przykład PIN karty?
Ja mam wszystko na takiej jednej karteczce. Dosłownie wszystkie hasła, wszystko schowane w domu, w bezpiecznym miejscu. Tylko ja wiem, gdzie jest ta karteczka i na tej kartce wszystkie konta, wszystko. Do Facebooka, do maila, do konta w banku, wszystko.
Teraz jeszcze podaj adres, znajdziemy karteczkę.
<laughs>
Zrobimy sobie przelewik. Ile bitów ma bajt?
8?
Bingo. Czy wiesz, ile bitów ma bajt?
Ile bitów ma bajt? 100.
60? 4?
Pytanie, ile bitów ma bajt?
Ponad 1000, 1063?
Ile bitów ma bajt? Ha, tu cię mam.
1000? Nie, nie, bity to są przecież do muzyki. Znaczy to jest chyba co innego, no. <laughs> Fuck.
Ile kilobajtów ma megabajt?
Kilobajtów ma megabajt, 1000 megabajtów. Czy bajt, kurde, nie wiem.
Że 1000 to za mało, tak?
1000 to za mało. 1000 to za...
1024.
Bardzo dobrze.
Niech mi ktoś podpowie. 1000.
1000 i jeszcze trochę.
Czyli 10 tysięcy.
A ile kilobajtów ma megabajt?
No strzelam. Z 30?
1000.
O, to już blisko, trochę więcej.
10 tysięcy.